Oto jest przed Wami najnowszy model marki Renault o nazwie Arkana. Mamy tutaj połączenie tak naprawdę crossovera S U V-a z sylwetką à la coupé, czyli coś na wzór B M W X cztery, Audi Q cztery, Q trzy Sportback i tak dalej. E, muszę przyznać, że ten model mnie się wyjątkowo podoba, jeżeli chodzi o Renault. I wiadomo, przód jest typowy dla Renault, znany z modeli Clio, Megane i całej reszty nowa twarz Renault. Linia boczna w szczególności tej części od słupka B bardzo przypomina nowego Citroena Cactus, C cztery Cactus. A tył, już popatrzcie, bardzo zgrabniutki. Takie mocne nawiązanie dla mnie do modelu, e, segmentu D. Zaraz sobie jego nazwę przypomnę, Talisman. Mocne nawiązanie do Talismana i w sumie jakby tutaj wjechał, jeżeli chodzi o klapę, znaczek, wiadomo, na środku, ale reflektory to sposób połączenia, dla mnie Talisman jak nic. Biały kolor zdecydowanie daje taki powiew świeżości dla tego modelu. Czerwień Renault już, e, w sumie, może nie, że się przejadła, już jej wszędzie jest pełno, a ten biały zdecydowanie na plus. To jest wersja sto czterdzieści pięć E-TECH, czyli hybryda. E, to, co mnie się bardzo podoba w Renault, tak samo w B M W, że w momencie, kiedy mamy bezkluczykowy dostęp w samochodzie wykupiony taką opcję, zbliżając się do samochodu, zaczynają się... A teraz, o, o widzicie, już światła się rozświetlają, kiedy się zbliżamy. Jeszcze jedna mega fajna rz-, dach, fajna rzecz, dach lakierowany na czarno. Rewelacyjnie tutaj pasuje. Fajnie to współgra z całą stylistyką nadwozia, mimo tego, że nie mam panoramicznego okna dachowego. Dobra, jesteśmy w środku. Tak nas wita Renault. Schludna, czytelna deska rozdzielcza w stylu nowego Clio i de facto niewiele można jej zarzucić, bo jest fajnie wykonana, nic nie skrzypi, nie trzeszczy. W większości mięciutkie materiały. Ładny ambient na drzwiach, na desce rozdzielczej.
Także jak widzicie, czytelny projekt, przejrzysty. Na wielki plus kierownica. Przyjemna, mięciutka w dotyku. Bardzo fajnie się z niej korzysta. To jest coś, na co zwracam często uwagę w samochodach i rzadko kiedy naprawdę się zdarza, żeby kierownica była tak przyjemna i miękka w dotyku. Także tutaj duży plus za to dla Renault. Uchwyt przyjemny. Design kierownicy też bez zarzutu. Rozlokowanie przycisków czytelne, skok wyraźny. Wszystko bez problemu się tutaj obsługuje. Tu są, nazwijmy to, półwirtualne zegary. Te pełni wirtualne w Renault są bardzo ładne, ciekawe, przejrzyste, funkcjonalne. Także warto je wybrać. Te są nie najgorsze jak na zwykłe bazowe. Nie ma się do czego tak naprawdę też przyczepić. Jeszcze tak sobie zerknijcie. Miękki materiał, wszystko dobrze spasowane. Tu jakaś skóra ekologiczna, bardzo miękki, przyjemny uchwyt, podłokietnik. Brawo Renault. Tak samo tutaj przyjemna, przyjemne obicie automatycznej skrzyni biegów, tunel środkowy z elektrycznym hamulcem ręcznym, autohold jest, najważniejsze funkcje są. Parkowanie, jak widzicie, jest tak samo możliwe, automatyczne, autonomiczne. Także kabina nie jest może jakoś super na szerokość przestronna i nie jest to bardzo duże auto, ale dla dwóch osób i z przodu, i z tyłu komfortowe warunki podróżowania bez dwóch zdań. Tablet jest bardzo ok. Już zobaczmy, tylko wyłączmy to. Reakcje są szybkie. Jak sami widzicie, działa to wszystko szybko, przejrzyście. Także tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Pozycja za kierownicą dosyć wysoka, jak to w samochodzie typu crossover, S U V. Fajnie by było, jakby można było jeszcze niżej ten fotel opuścić, ale mimo wszystko ilość miejsca nad głową, patrzę, sześć palcy, siedem nawet w porywach spokojnie nad głową przestrzeni. Nie, no jest bardzo, bardzo tutaj przyjemnie. Przejdźmy do tyłu. Pewne zaskoczenie, ponieważ siadając sam za sobą metr osiemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, ilości miejsca na nogi, no to już tutaj tak na styk bardzo i jeżeli bym chciał siedzieć z kolanami blisko siebie, no to niestety ko-, moje kolana będą znajdowały się w oparciu fotela kierowcy.
A on moje kolana będzie miał na swoich plecach, także bardziej okrakiem trzeba siedzieć. Siedzi się na bardzo wysoko ulokowanej kanapie i przestrzeń nad głową już tak powoli na styk. Oczywiście mam czapkę, to też jeszcze inaczej. Ale tutaj no czuć, że to jest samochód niezbyt dużych rozmiarów. Chociaż dla dwóch osób metr osiemdziesiąt spokojnie będzie ok. Tylne drzwi twardziutko, ale przynajmniej listwy są. Wykończenie tutaj, ale ekoskóra też jest. Podłokietnik jest. Także ja na nadwozie typu coupé nie ma dramatu. Naprawdę nie ma dramatu. Miejsca na stopy jest mnóstwo, to jest fajne akurat. Że jest gdzie wsadzić stopy wraz pod fotel. Można je ulokować spokojnie, także podróż na dłuższych dystansach nie powinna stanowić problemu. Zobaczcie jeszcze deskę rozdzielczą, jak wygląda. Pewnym minusem bagażnika jest fakt, iż klapa się relatywnie nisko podnosi. Mając metr osiemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, mniej więcej tak to wygląda. Jak widzicie. Co ciekawe, mamy tutaj możliwość ręcznej regulacji wysokości świateł, ich zasięgu świecenia. Oczywiście w zależności od obciążenia samochodu możemy sobie z tym sterować. Może dobrze będzie tutaj widać. O, jak się zbliżają światła. Najniższy poziom i oddalają. Generalnie rzecz biorąc, muszę powiedzieć jedno. Są to bardzo, bardzo dobre L E D. Oczywiście nie są to żadne matrixy i tak dalej, i tak dalej. Nie są skrętne. Nie ma tu żadnej wielkiej automatyki, ale jakość świecenia, szerokość tego snopu światła, jasność i zasięg są naprawdę na całkiem wysokim poziomie. I tutaj wielki plus dla Renault, że wyposażyło w swój samochód w tak dobrej jakości oświetlenia. To czas na wrażenia z jazdy. Wyjeżdżałem właśnie z garażu podziemnego w tutejszym hotelu.
Zawsze samochody testowe, prasowe staram się, aby w cudzysłowie nocowały w bezpiecznych miejscach. Pomimo tego, że są ubezpieczone, to wolę mieć spokój głowy, że nic się im nie wydarzy. A wracając już do Arkany, a więc testowego modelu Renault, powiem szczerze, że jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony. Aż tu sobie ktoś podriftował. Samochód jest na tyle sympatyczny, przyjemny w obcowaniu, iż naprawdę wiele zarzucić mu nie można. Dobrze się wywiązuje ze swojego zadania, jest cichy, jest ekonomiczny, jest komfortowy, dobrze zmontowany, fajnie wyceniony, tak pozytywnie, nie ma tu żadnego takiego przegięcia cenowego, bardzo dobrze wyposażony w tej cenie. Niezależnie czy mówimy o pakiecie podstawowym, wyższym, czyli ten za sto czterdzieści tysięcy, czy ten za sto sześćdziesiąt tysięcy. Każdy adekwatnie do ceny, w szczególności w nawiązaniu czy w odniesieniu do konkurencji, jest bardzo uczciwie dopasowana. Cena do wyposażenia. Ogólnie rzecz biorąc, jak się jeździ Arkaną? Można pomyśleć dziesięć osiem do setki, chyba sto siedemdziesiąt dwa prędkość maksymalna, sto czterdzieści trzy konie, łączna moc napędu. No, szału nie ma, tak? Kiedy wsiadacie, naciskacie gaz i czujecie, jak ten elektryk super wyrywa do przodu. To oczywiście w cudzysłowie to mówię wyrywa. Wrażenie jest, jakby ten napęd był dużo, dużo bardziej mocny, niż mogą na to wskazywać dane fabryczne. jedenaście sekund do setki, przeciętnie, ale wrażenia z jazdy są zgoła odmienne. Wydaje się, aby ten napęd był dużo mocniejszy, dużo silniejszy i z uwagi na to, że ten elektryk bardzo mocno wspomaga, już od, wiadomo, obrotów zerowych, no bo elektryk od zera ma już maksymalny moment obrotowy. Bardzo płynne są przejścia elektryk, spalinówka, spalinówka, elektryk. Niby samochód jest wyposażony w nielubianą przeze mnie skrzynię C V T tutaj z wirtualnymi biegami, ale w ogóle mi to nie przeszkadza. Ten samochód jest tak dobrze zestrojony, zgrany, że nie ma tego koszmarnego wycia takiego drażniącego. Oczywiście on sobie przejdzie na obroty, słychać to, ale to w ogóle tutaj nie jest drażniące. W przeciwieństwie do e, króla hybryd. Oczywiście nie miałem do czynienia z najnowszą RAV cztery, tylko bazuję na poprzednich generacjach, gdzie tam wycie nawet w Lexusie było koszmarne. Tak, tutaj sobie jedziemy. Zaraz zrobimy tylko do przepisowej prędkości. No i gaz podłoga. Naprawdę ten silnik jest świetnie wyciszony. Podłoga. Czy komuś to może przeszkadzać? Uważam, że nie. Dosyć sprężyste zawieszenie. Świetnie filtrujące niedoskonałości jezdni. Wysoka stabilność jazdy. Jeszcze tutaj mamy opcję Drive i B, czyli wtedy możemy, e, jako, ja to odczytuję baterię, ale może błąd, ale polega to na tym, że jest rekuperacja na dużo wyższym poziomie, dużo mocniej samochód hamuje silnikiem i e, sposób odzyskiwania energii również jest bardziej wydajny. Ale wracając do sposobu jazdy. Także ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, jak przyjemnie tym samochodem się jeździ, jak dobrze się trzyma drogi. Układ kierowniczy, nawet jeżeli to odniesiemy w kontekście Renault, gdzie zawsze te układy były dla mnie zbyt mocno wspomagane i zbyt komfortowe, tutaj jest taki, jaki powinien być dla mnie. Oczywiście to nie jest jakaś tam niesamowita brzytwa znana, e, powiedzmy z B M W, ale zarzutów do tego układu kierowniczego raczej wielkich mieć nie można. W zależności, czy jesteśmy w trybie MySense, Eco, <clears throat> przepraszam, czy Sport, sposób jego pracy też ulega zmianie. Także układ kierowniczy bardzo ok, niezwykle przyjemna kierownica w uchwycie, w dotyku. To jest jako wyróżnik. E, niestety, albo stety, jak widzicie, muszę się pochylać, ponieważ nie widzę sygnalizacji świetlnej, ale to jest przywara wielu samochodów w moim wypadku.
Przyjemne ułożenie rąk za piętnaście trzecia pod względem jej wyprofilowania. Przyciski o zmiennym ulokowaniu pod względem ich zagłębienia, także bardzo łatwo się do nich trafia. Czytelne, duże. Można powiedzieć, że Renault w cudzysłowie poszło śladami dawnego Golfa, nieobecnego już, i samochód został przygotowany bardzo przed kierującego. Siedzenia. Nie najgorsze trzymanie boczne, bardzo wygodne. Podparcie, jeżeli chodzi o plecy, również bez zarzutu. Zagłówek w stylu Volvo wyprofilowany, również wygodny, dobrze popierający głowę. Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić w kontekście foteli, to jest coś, czego bardzo nie lubię, a więc skokowa regulacja oparcia fotela. Zdecydowanie wolę płynną, no ale jest jak jest. A pan sobie biegnie przez drogę, co tam, że auto jadą. Także układ jezdny, napęd. Wielkie zaskoczenie na plus. Ale każdy na pewno sobie zadaje pytanie, no dobra, niby to fajnie jeździ, ale ile to pali? I tutaj wszystko zależy od tego, w jaki sposób się jeździ. Ja, e, zaczynając przygodę z tym modelem, pierwszą trasę, jaką pokonałem, a natychmiastowa reakcja, to jest fajne na gaz. Pierwszą trasę, jaką pokonałem, to była e, moja standardowa trasa testowa, czyli Kraków-Pszczyna w trybie MySense. Średnie spalanie wyniosło cztery przecinek osiem dziesiątych litra. Jeżdżąc po Pszczynie w trybie MySense spalanie około sześć i pół litra wynosi. W trybie Eco pięć i pół da się zrobić. Pytanie jest jeszcze, bo każdy może powiedzieć, że dobrze, ale to, to sześć i pół litra to jak na hybrydę to niby dużo po mieście. I tak i nie. Dwie rzeczy. Ja dużo jeżdżę w ten sposób, iż pokonuję sporo odcinków krótkich i mając na uwadze temperatury zewnętrzne, w związku z tym, że teraz jest dosyć chłodno i ten silnik za każdym razem musi się na nowo rozgrzać, no to pierwsze kilometry wiadomo, że są pokonywane w dużej mierze, w dużej mierze, nie mówię, że całkowicie, w ramach silnika spalinowego. W związku z czym W związku z czym koreczek krakowski, w związku z czym zanim ta hybryda zacznie efektywnie pracować, najpierw musi się troszeczkę rozgrzać jednostka napędowa z uwagi na niską temperaturę na zewnątrz. trzy cztery stopnie, czyli żeby dogrzać w ogóle kabinę, nie ma siły. Spalinówka musi popracować. Po pierwszym rozgrzaniu już idzie hybryda. Także te sześć i pół z jednej strony może ktoś powiedzieć, że dużo, a z drugiej strony no nie dużo. Skoro musimy dogrzać spalinówkę, no to no trudno. Ja bym jeździł swoim, który też musiał, musiał co chwilę dogrzewać, zapewne spalanie też by nie było takie jak zwykle, czyli sześć i pół, siedem. Zresztą to zweryfikuję, a pewnie osiem, dziewięć. Jeżeli już trochę pojeździmy po mieście i jeździmy tak, że ten samochód w miarę jest regularnie dogrzewany i ma możliwość czerpać garściami z napędu hybrydowego. Pan nas specjalnie będzie blokować. Wspaniale, dziękujemy panu e, hybrydowego, to to spalanie po Pszczynie spokojnie jest na, do uzyskania na poziomie pięć i pół litra. A może nawet i niżej, jeżeli ktoś by się postarał. Jeżeli włączymy tryb Eco, różnica w spalaniu jest znaczna. Trasa Pszczyna-Kraków, czyli w drugim kierunku pokonana w trybie Eco, zakończyła się rezultatem cztery przecinek dwa litra. I to już jest bardzo ładny wynik. A jazda, tak jak przed chwilą powiedziałem, po mieście w trybie Eco na poziomie pięciu litrów po Pszczynie jest do osiągnięcia. Prawdopodobnie, jeżeli by człowiek stosował się w stu procentach do tych zasad ekodrivingu, gdyby temperatura zewnętrzna była bardziej przyjemna, dla jednostki napędowej nie trzeba by było e, używać ogrzewania, to te wyniki byłyby być może, a nawet zapewne dużo lepsze. Generalnie rzecz biorąc, spalanie średnie w moim wypadku tutaj z całego testu wyniosło około pięciu litrów. Dla mnie wynik, jakby nie patrzeć, tak czy inaczej świetny. O, niech sobie pan wiedzie. Przy stu czterdziestu spalanie na poziomie sześć i pół litra. Także też bardzo, bardzo w porządku. Automat, o którym powiedziałem już wcześniej, jest to skrzynia, która de facto ma tylko imitację przełożeń wirtualną, wirtualne biegi. Znakomicie się tutaj sprawdza. Płynna zmiana, to wycie, które jest znane dla tego typu skrzyni, jest naprawdę znikome, nieprzeszkadzające, a nadrabia to tą właśnie płynnością, lekkością jazdy.
To, co mnie się tutaj bardzo podoba, że wszystkie najważniejsze przełączniki na desce rozdzielczej są. Podgrzewanie foteli, tryb elektryczny, który możemy wymusić. MySense, gdzie możemy sobie zaraz zmieniać ustawienia. Awaryjne, zamykanie samochodu, asystent parkowania, podgrzewanie fotela pasażera. Klimatyzacja, układ wentylacji, który wyposażony jest w trzy osobne ekrany, również czytelny, taki jaki być powinien. Na szczęście nie jest to sterowanie za pomocą ekranu dotykowego, jeżeli chodzi o system nawiewu. Także mnie ten samochód bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczył i jest to chyba najlepszy Renault, jakie kiedykolwiek testowałem. Nie chyba, a na pewno. No oczywiście ilość przestrzeni nad głową na tylnej kanapie zawsze mogła być lepsza, ale pamiętajmy, nadwozie typu coupé, modne, ładne i tak dalej, które jakby nie patrzeć, no ma swoje z racji kształtu klapy ograniczenia, które tutaj są, bo trudno, żeby ich nie było. Podłokietnik ten jest całkiem nie najgorszy. Nie jest jakoś wybitnie może miękki, ale jest. Jest regulowany w jednej płaszczyźnie, tylko brakuje drugiej płaszczyzny ewentualnie regulacji. Co ciekawe, ten samochód, zresztą teraz to obserwując, stojąc w tym korku do salonu, wzbudza zainteresowanie. Co ciekawe, stoimy w korku, czyli tak naprawdę powinien się test odbywać. Spalanie cały czas spada. W tym momencie jest to sześć przecinek trzy dziesiątych litra. A chwilę temu wyjechałem z garażu podziemnego, gdzie samochód chwilę stał, ponieważ jeszcze robiłem nagrywki na... E... Także Renault, gratulacje. A, jedna rzecz. Kamera w ciągu dnia cofania. Miejsce dla inwalidów, to nie możemy tutaj sobie stanąć. Kamera cofania w ciągu dnia sprawdza się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jednakże nie jest ona osłonięta i po zmroku, e, nie dość, że tam się troszeczkę brudu może zebrać, e, wody i tak dalej, to po zmroku jakość świecenia kamery cofania jest, e, jak będzie to mój komentarz, bardzo przeciętna. E, dużo ziarnistości się pojawia. No i ten obraz jest taki sobie, czyli kamera cofania Renault po zmroku, poprawcie to. Tutaj bym akurat do tego się jeszcze przyłożył. Poza tym Tak jak powiedziałem, mało wad, mało zastrzeżeń, w szczególności mając na uwadze cena, która uważam, że jest bardzo uczciwa, adekwatna do tego, to co otrzymujecie, otrzymujecie w zamian. Na tyle. E, dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrybowania, komentowania i dawajcie znać, co zmienić, co poprawić, czego nie robić, na co zwracać uwagę, co pomijać i tak dalej w swoich publikacjach. Jeżeli Wam się coś nie podoba, dawajcie koniecznie znać. Mówię, ale cały czas się zastanawiam, co bym tu jeszcze mógł wskazać, co by mi nie pasowało. I cały czas to w tyle w głowie mam. I oprócz tych rzeczy, które wymieniłem, czyli kamera cofania, że klapa bagażnika powinna się wyżej trochę podnosić, żeby w nią nie uderzyć, bo to się zdarza, że można uderzyć przy moim wzroście metr osiemdziesiąt osiem centymetrów, to tych wad jest na, na lekarstwo. Zazwyczaj jak kartami potrafię tymi wadami tutaj sypać, a, a przy testach samochodów, a w wypadku tego Renault, jak widzicie, jest inaczej. Dzięki, na razie.